Bardzo dziękuję za zaproszenie. Rzeczywiście drugi kongres ESG to jest ważne wydarzenie i cieszę się, że jest już organizowane cyklicznie. Rozmawiamy przede wszystkim o zrównoważonym rozwoju, czyli o tych trzech literkach, które oznaczają troskę o środowisko, troskę o warunki społeczne rozwoju, czy te aspekty społeczne, no i ład korporacyjny. Ja oczywiście się skupiam i koncentruję na tym aspekcie społecznym. No i patrzymy na sytuację pracowników przede wszystkim. Chcemy rozmawiać o tym, że dla pracodawców taką pierwszą grupą docelową, jeśli myślą o swojej społecznej odpowiedzialności, powinni być sami pracownicy, nie tylko to otoczenie takie dalsze, co jest też oczywiście zrozumiałe, szczególnie dzisiaj, kiedy mówimy o wspieraniu uchodźców z Ukrainy, więc to jest też bardzo pozytywne, że pracodawcy również się włączają w tą całą akcję pomocową i jest to naturalne i bardzo się z tego cieszymy. Natomiast taką pierwszą grupą odbiorców, o której myślą, jeśli myślą społecznie odpowiedzialnie, właśnie powinni być pracownicy, a pracownicy to też ich rodziny. I tutaj dochodzimy do tego, co jest z mojej perspektywy bardzo istotne, a mianowicie ułatwianie dzisiaj pracownikom łączenia różnych ról, które pełnią społecznie, tak? Czyli najczęściej to są poza swoją pracą role rodzinne, czyli role rodziców w przypadku zarówno kobiet, jak i mężczyzn. I wiemy, że jest to ogromne wyzwanie. I wiemy, że kobiety, kiedy się spotykają, to bardzo często właśnie o tym rozmawiają, jak sobie radzą z tym łączeniem życia rodzinnego i zawodowego. I już w ramach współpracy takiej w obszarze ESG przeprowadziliśmy wspólnie z Giełdą Papierów Wartościowych w zeszłym roku badanie wśród spółek notowanych na giełdzie oczywiście, z którego to badania wyszło nam, że spółki bardzo duże korzyści widzą w wspieraniu tego work-life balance, tak to niestety z angielska nazywamy. I te spółki, które stosują praktyki ułatwiające rodzicom łączenie ról, na przykład elastyczny czas pracy, czy ruchomy czas pracy, czy pracę zdalną, czy tryb zadaniowy, czy stabilną pracę, bo to jest drugi taki ważny aspekt, widzą, że ci pracownicy zwiększają swoje zaangażowanie, są bardziej lojalni, mają mniej absencji, mniejsze rotacje. I to widzi między 70 a 80% spółek, które badaliśmy. Więc jest to bardzo, bardzo pozytywny wynik i myślę, że warto o tym mówić i warto zachęcać w ogóle pracodawców w Polsce do tego, by się bardziej otworzyli na te na te problemy i dzięki temu właśnie zwiększyli zaangażowanie swoich pracowników, obniżyli absencję, rotację, co dzisiaj na trudnym rynku pracy z perspektywy pracodawców ma ogromne znaczenie. No i też, żeby umożliwiać pracownikom taką większą satysfakcję z pracy i większy komfort, co się też przekłada na wyniki. Kobiety w Polsce chcą pracować i pracują i coraz więcej pracują, pokazują to statystyki dotyczące aktywności zawodowej. Tutaj bardzo gonimy Europę w tych obszarach, w których jeszcze trochę odstawaliśmy i to się zmienia. Natomiast widzimy też z badań, chociażby ostatnich badań Polskiego Instytutu Ekonomicznego o wyzwaniach rodziców, że Polacy, a przede wszystkim rodzice, rodzice małych dzieci, czy rodzice, mamy, które myślą o powrotach do pracy, chciałyby pracować na tym pierwszym etapie po urodzeniu dzieci trochę mniej, czyli marzy im się na przykład praca na 3/4, na pół etatu, albo w niektórych firmach to jest nazywane rozbiegówką, czyli takim czasem miesięcy, kilku miesięcy dojścia od właśnie jakiejś części etatu do pełnego etatu. I to jest taki sposób, czy taka możliwość, którą pracodawcy mogą zaoferować swoim pracownikom, a przede wszystkim pracowniczkom, by ułatwić kobietom ten powrót do pracy, no i by też nie powodować takiego poczucia braku równowagi, bo widzimy, że jest ciągle w Polsce pewien segment, pewna grupa kobiet biernych zawodowo i to są właśnie te kobiety, które najczęściej wychowują małe dzieci i które chciałyby wrócić do pracy, ale póki co nie mogą sobie pozwolić na pracę, czy nie chcą na pracę na pełny etat, co często oznacza długie godziny, jak doliczymy jeszcze dojazdy, czy jakieś nadgodziny, często też niespodziewane nadgodziny, no to wtedy ten czas się bardzo wydłuża i powoduje ogromny dyskomfort i takie poczucie, że to jednak chyba za wcześnie na powrót do pracy i w związku z tym część kobiet wydłuża te przerwy macierzyńskie. A doświadczenia innych krajów pokazują, że tam, gdzie jest rozwinięta możliwość pracy na część etatu, gdzie pracodawcy są do tego przyzwyczajeni, gdzie nie jest to czymś absolutnie wyjątkowym, no to tam kobiety o wiele chętniej do pracy i szybciej wracają i mogą z powodzeniem i z takim poczuciem wewnętrznego komfortu spełniać obie role równocześnie.